Jak wygląda tor Formuły jeden, tor Nürburgring? O tym opowie nam już Robert Kubica.
Rozpoczynamy okrążenie, wyjazd na prostą startową. Czwórka, piątka, szóstka, dochodzimy do siódemki, będzie duże dohamowanie, prędkość około dwieście dziewięćdziesiąt sześć siedem na godzinę, dohamowanie do ciasnego nawrotu na drugim biegu. Wyjazd nawrotu bardzo śliski, mało trakcji, następny zakręt trójką, bardzo śliski też, wyjście czwórka, następny bardzo ciasny nawrotów dwójkowych, później takie trójkowe wyjście na prostą, tutaj można właśnie tak jak zrobiłem szerzej wyjść, do piątki, do szóstki, czwórka, bardzo szybki zakręt dosyć, z hamowaniem do trójki, e, wyjście kolejne, kolejny długie, długa prosta, która e, bardzo schodzi w dół, e, do szóstki, dohamowanie, kolejny nawrót bardzo długi, dwójkowy. Tutaj niestety dochodzę super, zespół Super Aguri, bolid Super Aguri i nie mogę e, do końca wam zapoznać z bolidem e, okrążenia, ponieważ musiałem odpuścić, no ale e, powiem tak, jakbym jechał, tak? E, siódmy bieg, dohamowanie do czwórki, e, szybki zakręt lewy, później następny długi, bardzo długi podsterowny zakręt na czwórce, kolejna prosta, kolejny raz dochodzimy do około trzystu na godzinę. Na siódmym biegu około praktycznie do, do odcięcia. Tutaj niestety musiałem odpuścić, żeby mieć następne okrążenie wolne. Hamowanie, bardzo ciasna szykana dwójkowa. Kiedyś się tutaj bardziej cięło, ale teraz zostały podwyższone tarki. Czwórka, piątka i następny trójkowy zakręt, ostatni, bardzo długi, też podsterowny, wyjście na prostą i koniec okrążenia.
No to słyszeli Państwo, jeden z kierowców Super Aguri wyraźnie przeszkadzał Robertowi w tym okrążeniu zapoznawczym, ale trzeba przyznać niesamowite uczucie, gdy widzi się ten e, tor z kamery umieszczonej tuż nad głową pilota F jeden. My ten obrazek znamy tylko, można powiedzieć, z gier komputerowych. Jakbyś się wczuł w to, co robi Robert, jak patrzysz, jak pracuje z kierownicą, e, oceń jego jazdę.
Nie no, duża precyzja, bardzo piękny tor jazdy. Tor jazdy w Formule jeden to jest jeden z ważniejszych elementów. Znaleźć się w odpowiednim czasie, no i odpowiednia prędkość. W momencie, kiedy Robert mówił, że samochód jest lekko nadsterowny, to jest właśnie to wyczucie, że auto dochodzi do granicy możliwości, przy, jaką ma przyczepność opon, zawieszenia, tego wszystkiego i, i im szybciej można wyjechać z tego zakrętu, tym jak gdyby jest lepiej. No i po to te tysiące kilometrów przejechane przez Roberta. Ja myślę, że Robert już naprawdę jest kierowcą, który mógłby wystartować. Wszyscy byśmy chcieli, żeby wreszcie pojawił się na jednej z tych linii startowych. Mam nadzieję, że gdzieś tam bliżej pierwszej dziesiątki, bo takie są przecież jego czasy, jeżeli chodzi o test.
Proszę Państwa, Robert Kubica pokonał za kierownicą samochodu Formuły jeden około ośm tysięcy dwieście kilometrów. Zapytaliśmy go o te jego dotychczasowe doświadczenia, jaka jest jego aktualna pozycja w zespole, czy zadowoleni są z jego pracy.
No, na pewno osiem tysięcy kilometrów e, czegoś mnie nauczyło. E, nauczyło mnie bardzo dużo. E, współpraca z zespołem przebiega bardzo dobrze. E, naprawdę tak jestem zaskoczony, dlaczego tym, że zespół aż tak dużo mi daje testów do dyspozycji. E, może dlatego, ponieważ wykonuję dobrą pracę i, i e, mogą liczyć na, na po prostu dobre informacje i, i równą jazdę bezbłędną, ponieważ ona taka była przez te cztery miesiące jazdy e, i testów. E, to jest bardzo ważne dla mnie, ponieważ to jest moja praca i tak naprawdę e, po to mnie e, zespół B M W Sauber wziął tutaj, żebym wykonywał tą pracę jak najlepiej. Ja się nad, tak staram.
No, słyszeli Państwo, rzeczywiście nawet Robert jest zadowolony z tego, jak jeździ. Krzysztof, rzeczywiście to już jest poważne doświadczenie, ponad osiem tysięcy kilometrów. My musimy pamiętać właśnie o tym, że Robert przecież nie jeździ tylko podczas tych piątkowych treningów, ale pokonuje mnóstwo kilometrów, mnóstwo okrążeń podczas testów pomiędzy wyścigami Grand Prix.
Ja myślę, że to jest perfekcyjny czas dla niego. Każdy kilometr przejechany tym samochodem przybliża go, tak jak powiedziałem, do pola startowego, że, że w końcu stanie. To jest, to jest świetne. Każdy kierowca marzy o takim miejscu. To jest jak gdyby perfekcyjnie zaplanowana kariera. Ja się bardzo cieszę z tego, że Robert w zasadzie nie wysiada z tego bolidu, że najwięcej kilometrów ze wszystkich zawodników zespołu B M W robi i, i myślę, że na tym cała zabawa polega, że te kilometry na pewno nie będą zmarnowane. To, to się nabija, to gdzieś tam zostaje w środku i Robert, wsiadając później do bolidu, oczywiście to nie jest zawodnik, który nigdy nie ścigał się. On dobrze wie, jak się jedzie w tłumie, ale wśród takiej stawki, wśród takich zawodników zobaczymy. Na pewno, na pewno nie będzie zawodnikiem, który gdzieś tam będzie z tyłu jechał i czekał, czy, czy ktoś go wyprzedzi. Na pewno taki nie jest Robert.
Proszę Państwa, ale już przenosimy się na tor Nürburgring pod Adenau. Oczywiście po krótkiej przerwie zapraszamy na dzisiejszy, piąty tegoroczny wyścig Formuły jeden.
Jest Crunchips? Jest impreza!
Por tu sonrisa que alumbra mi ser. Hoy es tan corto el amanecer.
Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. And whatever comes our way.
Nowe, dynamiczne paliwa Verwa dziewięćdziesiąt osiem i Verwa Diesel obudzą moc w każdym samochodzie. Poczuj moc nowych paliw Verwa.
Na torach Formuły jeden jesteśmy obecni od sześciu lat. Wspieramy najlepszych w drodze na szczyt.